Cześć, witam się z Wami dzisiaj troszeczkę nietypowo z lasu, bo dopiero z drugiej części mojego grzybobrania. Pierwszą spędziłam w przemiłym towarzystwie Piotra z portalu przyrodniczo kropka p l, który Wam serdecznie polecam. Dla mnie samej jest nieustającym źródłem inspiracji, czy to na temat ciekawych miejsc na Dolnym Śląsku, czy chociażby różnych gatunków grzybów. Jestem teraz w Michałkowej, w Górach Sowich. Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj po to, żeby nazbierać borowików sosnowych i o dziwo, słuchajcie, była to misja zakończona sukcesem, chociaż niewiele się po tym wypadzie spodziewałam. Nie sądziłam, że grzyby będą tak pięknie rosły. Wydawało mi się, że być może jest troszeczkę za zimno, natomiast jednak okazuje się, że borowiki sosnowe to twarde sztuki, zaczynają rosnąć wcześnie w sezonie i też późno w sezonie można na nie jeszcze trafić. Już Wam pokazuję mój koszyk i lecimy dalej. Sami zobaczcie, że nieźle nam tutaj dzisiaj przyżarło. Większość grzybów w koszyku to naprawdę borowiki sosnowe. Co prawda już tak poukładane, żeby to się bardzo pięknie prezentowało. Na wierzchu są te najładniejsze, pod spodem jest sporo yy, większych. Niestety myślę, że spóźniliśmy się jakieś dwa trzy dni, bo większość tych borowików sosnowych była dzisiaj już przejrzała, przerośnięta, nie taka piękna jak lubię. Co ciekawe, byłam tutaj w Michałkowej tydzień temu i jeszcze w ogóle nie było borowików sosnowych, czy tam może jakiegoś jednego, dwa widziałam. Musiało się tutaj naprawdę nieźle zadziać w zeszłym tygodniu. No cieszę się, bo i tak pod kątem borowików sosnowych jest to najlepsze moje tegoroczne wyjście. Najwięcej, ze dwadzieścia sztuk na pewno udało nam się namierzyć, może więcej. Poza tym startują też młode podgrzybki, młode borowiki szlachetne, gąsówki fioletowawe są wciąż tak jak tydzień temu. Suchogrzybek opruszony, prześliczny jest ten grzybek. Także całkiem przyzwoicie, naprawdę miłe, miłe zaskoczenie. Na słońcu jest jeszcze miło, ale w lesie jest naprawdę bardzo chłodno. Ręce mam zlodowaciałe. W słoneczku można by się ogrzać, ale jeszcze ostatnie chwile, żeby połazić po lesie. I ogólnie są to też ostatnie chwile sezonu, żeby jeszcze połazić po lesie, to idę. Ostatnio tutaj były kanie z widokiem, a teraz koźlarz z widokiem. A nawet dwa koźlarze z widokiem. Siedzę sobie tutaj trochę na tej łące, jest naprawdę przyjemnie.
Mleczaje wełnianki, grzyby niejadalne, chyba że po wielokrotnym obgotowaniu i ukiszeniu na przykład. Ale mi te grzyby się bardzo podobają, dlatego zawsze się przy nich zatrzymuję i robię im zdjęcia albo filmiki. Zresztą na swój kanał niedawno wrzucałam filmik o mleczajach wełniankach, także jak macie ochotę, to serdecznie zapraszam. Mleczaje wełnianki w ostatnich promieniach słońca. Trochę tutaj jest tych mleczajów wełnianek. Przypominam, że mleczaje wełnianki mikoryzują z brzozami, więc właśnie w brzozowych lasach można się za nimi rozglądać. Zrobiła się siedemnasta trzydzieści, także powoli będę się już zbierać z tych grzybów. Podsumujmy sobie dzisiejszy wypad i jak w ogóle wygląda sytuacja grzybowa dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No oczywiście październik potrafi być cudowny, jak chodzi o grzyby, to, to potrafi się jeszcze wspaniale dziać, chociażby zeszły rok był przykładem wspaniałego sezonu, takiego późnojesiennego, kiedy zbieraliśmy grzyby nawet do połowy listopada. Pamiętam, w połowie listopada jeździłam w Bory Dolnośląskie na młodziusieńkie podgrzybki brunatne. Ten rok jest generalnie słaby moim zdaniem i też słyszę opinie podobne od innych grzybiarzy. Niemniej jednak jest dzisiaj lepiej niż się spodziewałam, że będzie. I co my tutaj mamy? No więc wypad głównie pod, pod znakiem borowików sosnowych. To są te grzyby, jedne naprawdę z piękniejszych grzybów, oczywiście jadalne. Dzisiaj najbardziej dopisały. W ogóle swoją drogą mam ogromną ochotę na sos grzybowy. Zaraz wracam do Wrocławia. Po drodze zahaczę o sklep, kupię jakąś cebulę, fajną śmietanę, makaron i robię sos grzybowy. No aż po prostu tak za mną dzisiaj chodzi jak nigdy. Ogólnie za bardzo mi nie zależy na jedzeniu grzybów, a dzisiaj mam naprawdę wielką ochotę. A wracając do znalezionych przeze mnie dzisiaj gatunków, to borowiki sosnowe, podgrzyby brunatne, trochę młodych, fajnych sztuk.
Borowiki szlachetne, też kilka się trafiło. Prawdziweczków. Koźlarze babki. Gąsówki fioletowawe. Całkiem niezłe grzybki, fajne na przykład do marynowania. U mnie do ozdoby koszyka też super, więc zawsze sobie biorę parę sztuk, jak są. Nawet się trafiła grupka pieprzników trąbkowych, kilka większych wzięłam, tak do ozdoby też bardziej i do urozmaicenia zbiorów. Co my tu jeszcze mamy? Kilka krasnoborowików ceglastoporych, ceglasiów też się trafiło. Uważam, że są to bardzo smaczne, jadalne grzybki. Znaczy jadalne na pewno, ja uważam, że są smaczne, bo zdania są podzielone. Niektórzy wzgardzają krasnoborowikami ceglastoporymi. Ja lubię. Wzięłam sobie też dwa muchomory czerwieniejące, już się kończą. Jeszcze dosłownie tydzień, dwa, ty- dwa tygodnie temu było ich tutaj zatrzęsienie. Teraz już końcóweczka. Gdzieś jeszcze miałam yy, sucho grzybka opruszonego, chciałam Wam pokazać, ale gdzieś mi tam poleciał, schował się. Tutaj, szczerze mówiąc, nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że to może być pieczarka okazała. Nie mam pewności, nie będę tego grzyba jadła, chcę sobie jeszcze w atlasach pooglądać. Ale tak mi się coś zdaje po zapachu, bo jest ten zapach właśnie taki yy, zapach gorzkich migdałów, takiego, takiego miksu anyżku i gorzkich migdałów. No po prostu fantastyczny zapach. Ale nie mam pewności, ja z pieczarkami bardzo ostrożnie się obchodzę. Nie czuję się z nimi tak super pewnie. Pięknie w każdym razie ten grzyb pachnie. Jeszcze sobie pooglądam w atlasie, w domu. No i co? No bez rewelacji, ale też bez żadnego, bez tragedii. Naprawdę lepiej niż myślałam. dziewiątego października, Góry Sowie, Michałkowa. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo ciepło. Mam nadzieję, że grzyby nam jeszcze dopiszą w tym roku. Zastanawiam się, gdzie jutro pojadę. Być może gdzieś w okolice Milicza, a może się nawet szarpnę na Bory Dolnośląskie. Nie wiem, jeszcze zobaczę. Myślę, że młode podgrzyby brunatne to byłby strzał w dziesiątkę. Widać sporo doniesień właśnie o podgrzybkach. Także może coś bardziej, może bardziej w sosny. Zobaczymy. Pozdrawiam, trzymajcie się. Zapraszam na mojego bloga pieprznik kropka p l. Mówiła do Was Marianna właśnie z bloga pieprznik kropka p l. Zapraszam też na inne filmiki. Cześć Wam. Hej. No ty też, kochany, wylądujesz w sosie. Wyglądasz smakowicie.
A tu jeszcze w ostatnich promieniach jakiegokolwiek słońca piękne łuskwiaki nastroszone. Bardzo lubię te grzyby. W sensie oglądać, podziwiać, zachwycać się nimi. Cześć kochani, witajcie dziewiątego października. Jestem w Górach Sowi, w Michałkowej, dzisiaj w bardzo miłym towarzystwie wspaniałego portalu przyrodniczo kropka p l, a konkretnie z jego założycielem Piotrem. Yy, przyjechaliśmy obczaić tutaj miejscówkę na borowiki sosnowe i okazuje się, że mamy dużo szczęścia, bo zaraz po wejściu do lasu piękne borowiki sosnowe. Także cieszę się bardzo, że Piotr sobie zobaczy, sfotografuje, a ja się w ogóle cieszę, że jestem w lesie, bo nie wiedziałam, czy to się uda. Zaczyna się bardzo, bardzo dobrze. Patrzcie, jaki ten modelowy. No w tym roku ta górka w Michałkowej nie, nie przynosiła mi aż tyle szczęścia z sosnowymi, co w zeszłym roku, kiedy tutaj było po prostu Eldorado. A dzisiaj może będzie ten dzień, kiedy naprawdę z sosnowymi się nam przyfarci. Ewidentnie jest to dobry czas na borowiki sosnowe. Rosną też i rosną od jakiegoś czasu, bo tu mamy już starsze sztuki. Mam nadzieję, że trafimy jeszcze na jakieś młodziaki. W takim miejscu rosną na górce bukowej z pojedynczymi sosnami. No i trochę tych borowików sosnowych się tutaj uchowało. Co prawda większość jest już takich raczej sporawych i przejrzałych, ale tutaj mamy kolejnego małego. Co ciekawe, byłam tutaj tydzień temu i musiałam się z nimi po prostu rozminąć, bo wtedy jeszcze nie było, a dzisiaj już są takie raczej większe. No cóż, trudno czasem trafić, a w zeszłym tygodniu nie mogłam przyjechać do lasu w środku tygodnia. Dzień jest śliczny, słoneczny, dosyć rześki, ale, ale nie szkodzi, no w końcu mamy już dziewiąty dzień października. Przez duże mam na myśli takie, sami patrzcie, co tu się dzieje, jakie to są ogromniaste sztuki. Borowiki sosnowe, jak widać w październiku też spokojnie można trafić na te grzyby. Tutaj jaki ładny, wyrośnięty, ale kształtny. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. A ten to ma po prostu siłę przebicia. Patrzcie, jak on wyrósł tutaj w takim pniu.
Gdzieś tam się przebija, jak może. Borowik sosnowy, na razie dzisiaj praktycznie dominujące grzyby. <laughs> A tu jest jeden bardzo ładny sosnowy. Ale dzisiaj te ładne małe to jest jednak mniejszość. Dzięki temu, że jestem tutaj dzisiaj z Piotrem z przyrodniczo kropka p l, to przynajmniej dowiedziałam się, że mój ulubiony las w Górach Sowich jest to Kwaśna Buczyna. No i sami patrzcie, no dzisiaj okazuje się, że jest to najlepsze wyjście na borowiki sosnowe w tym roku. Co prawda nie są takie idealne, jak, jakbym sobie wymarzyła, ale za to jest całkiem sporo i naprawdę fajne, nieoczekiwanie udane wyjście grzybowe, bo w sumie na wiele się dzisiaj nie nastawiałam. Sami patrzcie do koszyka. Już tutaj mamy praktycznie... Ech, muszę wejść trochę na, do cienia, kochani, bo bardzo ostre słońce. No. A tutaj mam naprawdę przepięknego borowika sosnowego. Co prawda rośnie w strasznym słońcu, intensywnie jest oświetlony, ale wierzcie mi na słowo, że jest prześliczny. Później Wam pokażę w koszyku jeszcze. Prawie przy ścieżce. Patrzcie, jaki piękny sosnowy. A Piotr tam się wspiął po dwa kolejne. Co za dzień. Ładna parka borowików sosnowych. I jeszcze jeden babyś obok. Taka sytuacja. No nie spodziewałam się, że będzie tyle tych borowików sosnowych i bardzo się cieszę, bo umówiliśmy się tutaj dzisiaj z Piotrkiem, żeby pokazać mu właśnie tą miejscówkę na borowiki sosnowe. Robi zdjęcia. Myślę, że będzie miał fajne materiały na, do swojego artykułu. Więc się cieszę, a ja też się cieszę, że w tym roku wreszcie ta górka w Michałkowej dopisała zdecydowanie najlepsze wyjście na borowiki sosnowe. Sami spójrzcie.
Nazbieraliśmy prawie cały koszyk borowików sosnowych i przenieśliśmy się na drugą stronę lasu, do lasu świerkowego. I tutaj można trafić na jakieś pojedyncze podgrzybki. Krasnoborowiki ceglastopore. I też mam suchogrzybka opruszonego, bo borowika opruszonego wcześniej i podgrzybka aksamitnego, z tego co pamiętam. Teraz otrzymał on nazwę suchogrzybek opruszony. Bardzo ładny taki żółty trzon, ciemno, ciemnobrązowy kapelusz. Bardzo ładny grzybek. Patrzcie, jaki narybek prawdziwkowy, młody borowik szlachetny. Czy to jeszcze zwiastun czegoś lepszego na październik? Czy przypadkowy jeden owocnik, to się okaże. Przyszliśmy też sprawdzić w okolicy miejscówkę na borowiczaki dęte. Niestety nie ma po nich śladu. Natomiast można trafić na podgrzybki brunatne. A wcześniej też trochę gąsówek fioletowawych z młodnika świerkowego. Bardzo miły dzień. No i widzicie, startują młode podgrzybki. Także nadzieja umiera ostatnia. Październikowe grzyby zgodnie z oczekiwaniami pojawiły się. Nie ma może jakichś wielkich ilości, ale coś zaczyna się dziać. I trafiają się też pojedyncze borowiki szlachetne, ale niezbyt wiele. Kilka w czasie dzisiejszego wyjścia. Tutaj mam, słuchajcie, jednego w koszyku. Dzień jak zwykle wyciśnięty do ostatniej kropli światła, z tym, że teraz jest to o godzinie osiemnastej, a nie o dwudziestej pierwszej trzydzieści lub dwudziestej drugiej nawet, jak nieraz mi się zdarza w czerwcu czy w lipcu. Ale mega się cieszę, że mogłam tu być. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!